Jak nagrywać, żeby wszystko się dobrze nagrało? Najważniejsze, unikaj dystraktorów, niech nic ciebie nie rozprasza. Postaraj się, aby w pomieszczeniu było jak najwięcej różnych figurek, obrazów, żeby nie być w pustej sali. Na przykład tutaj jesteśmy w stosunkowo pustej i dźwięk się trochę roznosi, ale mimo wszystko słyszysz mnie, czyli nie jest najgorzej. Najgorsze byłoby, gdybyś na przykład zasłonił mikrofon, wtedy nie słyszysz niczego, więc staraj się dać jak najwięcej przestrzeni swojemu mikrofonowi, tak aby zebrał jak najwięcej materiału dźwiękowego. Pamiętajmy, że w naszym domu nie żyjemy sami, więc prawdopodobnie funkcjonują również inne, mniej żywe, ale działające urządzenia, takie jak lodówka, telewizor, który również bardzo wysoko potrafi czasami zapiszczeć, to potrafi się również nagrać. Pamiętajmy, że gdyby ktoś chciał w danym momencie odpalić odkurzacz lub zrobić sobie kawę, to nie jest to najlepszy moment, kiedy będziesz ty nagrywać swoje materiały. W jakim miejscu w domu najlepiej nagrywać? Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ma gąbkę akustyczną po każdej stronie ściany albo panele akustyczne, ale to jest naprawdę totalnie nieistotna sprawa w tej chwili. Wystarczy, żeby twój dom w tym miejscu był umeblowany, czyli najlepiej nie nagrywać po prostu w łazience i w garażu, ani w piwnicy. Zazwyczaj najlepiej umeblowany jest salon, może sypialnia, miejsce, w którym jest jak najwięcej przedmiotów, które mogą odbijać dźwięk i pochłaniać go. Czym się kierować, wybierając podkład muzyczny, ścieżkę dźwiękową do twojego filmu? Pomyśl o tym, że masz do wyboru trzy ścieżki dźwiękowe i która z nich najlepiej emocjonalnie oddaje to, co chcesz przekazać. Pomyśl, czyja muzyka w jakikolwiek sposób wchodzi w jakąś wibrację z tobą, z tym, co dzieje się, z tym, co udało ci się zarejestrować i po prostu dodaj to. Również pamiętaj, że tempo jest bardzo istotne. Jeżeli wybierzesz zbyt emocjonalną albo zbyt szybką muzykę do bardzo wolnych treści, może pojawić się jakiś dysonans. W polskim rapie ważniejszy jest obraz niż treść. Stań w opozycji do tego. Treść jest najistotniejsza. Dbaj o jakość dźwięku i zgłaszaj wszystko do Wytwórni Pamięci i wygrywaj.